Ahmed Kutajew po walce na gali STRIFE Tube. Przede wszystkim gratulacje i no dość nietypowa sytuacja, bo dzień przed walką zmienił ci się hmm, rywal. Więc pytanie, jak to wpłynęło na twoje przygotowania do, do walki, gdzie przez te powiedzmy miesiąc czy tam kilka tygodni przygotowywałeś się pod Hugo, no i nagle jednak dwa dni czy dzień przed okazuje się, że walczysz z Kacprem.
E, dziękuję bardzo za gratulacje. E, ja mam tak zawsze, że mi się przeciwniki się zmieniają. To już przyzwyczaiłem się, ale plan nie zmieniłem. Plan miałem taki sam. Przygotowałem się cały, cały czas na Hugo Deluxe. Był plan, trochę się zmieniło, ale zrobiłem to, co już miałem w planach w stójce.
Jasne, czy czymś cię zaskoczył Kacper? No wielki oczywiście szacunek dla niego, bo naprawdę wziąć, no tym bardziej, że kończył zmianę o szóstej rano wczoraj w Gdyni, przyjechał tutaj kilkaset kilometrów. Czy czymś cię jednak mimo wszystko zaskoczył, czy jednak spodziewałeś się więcej takiej gry z jego strony?
E, zaskoczył mnie, tylko że przyjął walkę. Też dobrze kopał. E, mogę oddać mu tego. Dobrze kop-, kopał, dobrze się ruszał. I to wszystko, ale nie zaskoczył niczym więcej.
Jasne. Odnośnie Hugo, bo drugi raz ta walka została odwołana, no jakaś klątwa jest ewidentnie nad waszym zestawieniem. Wcześniej wypadłeś ty w tym roku w Puławach w lutym, teraz on dzień przed galą. Pytanie, czy byłbyś otwarty na trzecie zestawienie, czy do trzech razy sztuka, czy jednak już nie chcesz ryzykować, nie chcesz kusić losu?
A powiem ci, że to się zdarza, że wypadasz, ja też wypadłem, rozumiem jego też. To zdrowie to najważniejsze w tym sporcie, ale tak ogólnie chcę dalej iść, e, cały czas ko-, myśleć o tym walki, że trzeci raz i tak dalej, do trzech szuka. Nie jestem taki, jak przegram nawet, to ja nie, nie czekam rewanżu czy coś takiego, idę dalej i dalej szukam coś nowego, tak? Chcę rozwijać się, chcę, chcę cały czas dzisiaj, miałem taki plan, że w stójce i od ogóle przygotowałem się na stójce, bo chciałem pokazać nie tylko w zapasach jestem dobry i chcę rozwijać w innej płaszczyźnie, tak? Stójka tam, zapasy, nie wiem, tam inne rzeczy.
Jasne. Sama organizacja z pewnością stanęła na głowie, bo jednak zorganizować tutaj zawodnika dzień przed galą, no to jest nieladawy czyn. Pytanie właśnie, bo to jest też twój debiut w organizacji STRIFE, jak całą tą otoczkę oceniasz, bo tutaj zawodnicy bardzo pochlebnie się wypowiadają, jakie jest też twoje zdanie w tej materii?
No, moim zdaniem to jest bardzo mega organizacja. Pierwsze, e, bardzo fajnie robią i mi się bardzo podobało tutaj, bardzo. Chciałbym jeszcze zawalczyć na takiej fajnej organizacji, na wyższym poziomie oni robią, to wszystko widać nawet. Tyle.
Moje sportowe marzenie gdzieś coś osiągnąć, coś zdobyć, do dobrej organizacji trafić, tak jak STRIFE, iść wysoko i osiągnąć największe cele w Polsce i za Polską.
E, Artur Ostaszewski powiedział nam wczoraj e, podczas rozmowy na ceremonii ważenia, że w zasadzie organizacja w końcu przymierza się do tego, żeby e, zrobić kilka pasów w różnych kategoriach. Jeszcze nie wiemy, czy, czy akurat w twojej kategorii, natomiast rzeczywiście Artur powiedział, że jest to jednym z celów i być może e, te pasy pojawią się jeszcze w tym roku. Jak myślisz, co musiałbyś zrobić, żebyś doszedł do takiej walki o pas? Ile takich walk musiałbyś jeszcze wygrać?
Nie wiem, to zależy od organizacji. Oczywiście, że każdy zawodnik chce walczyć o pas, to dla niego jest mega coś wielkiego. Chciałbym już w końcu zawalczyć o pas, bo jeszcze nie zawalczyłem żaden pas. I tego mi brakuje. I to, to zależy od organizacji, ile by, nie wiem, moim zdaniem ja już trochę walczę. E, chciałbym, nie wiem, tam, nie, ciężko mi powiedzieć, muszą, oni oceniają to, tak, czy ja zasługuję, czy nie, jak pokażę walkę i tak dalej, to zależy, tak. Jak moją kategorię zrobią, to na pewno będę szedł do tego pasa.
Czy masz jakichś swoich idoli w sporcie, jakim jest M M A? Jeżeli tak, to kto to jest i dlaczego?
A zawsze byłem, zawsze był Mamed Chalidow, Michał Materla, te dwóch osoby dla mnie takie, powiem ci, nie są tak idowy, idolami, nie mogę tak mówić, bo wiadomo czemu, ale dla mnie to są takie faworyty i mogę brać z nich przykład, skromnością sportowo, wszystko. I zawsze obok mnie, mnie jest Michał Materla, zawsze mnie przygotowuje do walki, wspiera mnie, zawsze podpowiada najlepsze, co mogę zrobić w walce i tak dalej. Ale niestety Mamed daleko jest, ale też jego odwiedzę w przyszłości.